Brzegiem rzeki.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie na drugiej części naszej spontanicznej relacji z Japonii. Spontanicznej, bo nie nagrywanej przy okazji żadnej realizacji zawodowej. Nie jestem tutaj w pracy, więc materiał nie ma jakiegoś super przemyślanego, logicznego ciągu, tylko jest po prostu zbiorem luźnych przemyśleń od osób, które pierwszy raz w życiu są w Japonii. Natomiast logiczne jest to, że zmieniamy lokalizację. Po kilku dniach w Tokio przenieśliśmy się do Kioto. Jest dzisiaj nasz pierwszy dzień w Kioto. Kioto, które jest inne niż Tokio. Jest z jednej strony bardzo turystyczne, ale jak się ucieknie przed tymi turystami, przed obcokrajowcami, to Kioto jest też bardzo tradycyjne, bardzo lokalne, pełne właśnie takich zabytków, jak te, które widzicie za mną, ale też po prostu pełne małych domków i takiej bardzo japońskiej, miejskiej scenerii. Nie jest gigantycznym miastem, aczkolwiek na europejskie, polskie standardy i tak jest miastem dużym, bo chyba praktycznie każde miasto w Japonii takie jest. Jesteśmy tutaj pierwszy dzień. Ciekawe jest też to, że Kioto uchodzi za w różnych przewodnikach za jedno z najlepszych na świecie miast do zwiedzania rowerem i jedno z najprzyjemniejszych na świecie miast do jazdy rowerem. I to też zamierzamy przetestować, ale póki co zaczynamy drugą część relacji z Japonii. Będzie Kioto i będzie też kolejne miejsce, ale o tym za chwilę, żeby wam wszystkiego nie zdradzać. Wypożyczalnię rowerów w Kioto można znaleźć w bardzo specyficznych miejscach. Na początku myślałem w ogóle, że to jest kawiarnia i w sumie jest to kawiarnia pod świątynią, która jest też wypożyczalnią e-bike'ów. Możecie sobie takiego e-bike'a z bagażnikiem wypożyczyć. W ogóle to jest chyba idealny rower na zwiedzanie miasta. Znaczy dla mnie nawet bardziej idealny byłby, gdyby nie był e-bike'iem, no ale już umówmy się, że okej. Więc taki rower możecie sobie wynająć w takich cenach. Trzy dni dziesięć tysięcy jenów. Przypominam, że sto jenów to około dwa sześćdziesiąt pięć teraz, więc no tak to wygląda. Nie jest to na pewno najtańsza wypożyczalnia. Zdecydowanie da się wynająć taniej rowery, zwłaszcza że to są, tak jak mówiłem, elektryki. Ale ogólnie rzecz biorąc w bardzo wielu miastach Japonii, jak na razie z tego co słyszałem, no i z tego co widzę, no w naszym przypadku niezbyt wielu miastach, bo jesteśmy dopiero w trzecim de facto, no to te ceny są naprawdę przyzwoite. A przede wszystkim dostajecie w cenie bardzo dobrym stanie rowery. W ogóle to miejsce, które jest wypożyczalnią, jest też sklepem. W sensie to jest po prostu butik. I w ogóle, tak a propos, bo to jest dobry wątek, że raczej myślę, że osoby, które przyjeżdżają do Japonii na zakupy, doskonale to wiedzą, ale Japonia naprawdę jest idealnym miejscem pod kątem Szukania na przykład różnych wysokojakościowych produktów odzieżowych, czy nie wiem, takich elementów wystroju wnętrz, w zasadzie wszystkiego, czego byście nie chcieli, to w Japonii to znajdziecie. Plus oczywiście można sobie odliczyć podatek. Plus te ceny często są naprawdę bardzo dobre, więc nie dziwię się osobom, które raz na parę lat lecą do Japonii po prostu, żeby sobie zrobić zakupy odzieżowe i kupić produkty, które wytrzymają x lat, bo naprawdę jest tutaj mnóstwo sklepów z taką super jakościową odzieżą, która jeżeli ją znajdziecie gdzieś w Polsce czy w Europie, to często potrafi być dwa razy droższa, więc jest to naprawdę też ciekawy wątek związany z Japonią. Ale w ogóle zakupy w Japonii to jest ciekawy temat, no bo przecież elektronika, która jest tutaj też bardzo tania, a przede wszystkim elektronika, którą też można kupić bez podatku, więc no na pewno jest to miejsce dla osób, które tego typu rzeczy szukają. Dobre. Japonia krajem kolejek, czyli jeżeli akurat nie idziecie do miejsca, w którym jest kolejka Japończyków, to często jest tak na przykład, że przed knajpą jest lista oczekujących, gdzie możecie się wpisać, no i tutaj czekacie sobie, zaznaczacie, czy jecie, ile osób, czy tylko kawka i czekacie na swoją kolej. Takie jest to Kioto na razie, jak po nim chodzimy, czyli pełne wąskich uliczek. Oczywiście bardzo czyste, jak cała Japonia. To jest coś, co w ogóle na razie chyba najbardziej nam się rzuca w oczy, czyli jest tutaj niesamowicie wprost czysto i to zarówno w takich bardzo wyeksponowanych, nowoczesnych miejscach, jak i w takich bardzo lokalnych. Popatrzcie, jak tutaj wszędzie jest po prostu czysto i tą czystość też widać na przykład po samochodach, bo to jest w sumie naprawdę zabawne, ale przez cztery czy pięć dni nie widziałem ani jednego brudnego samochodu. I to nie tylko jakieś nowiutkie auta, ale nawet te trochę starsze są po prostu niesamowicie wypicowane. I z jednej strony wydaje mi się, że to jest dlatego, że Japończycy faktycznie dbają o to i czyszczą te samochody, ale z drugiej strony wydaje mi się, że tu jest po prostu bardzo mało pyłu i kurzu, bo faktycznie po prostu gdzieś patrząc po chodnikach, po domach, po elewacjach, po samochodach jest bardzo, bardzo czysto. Tutaj też mają wypożyczalnię i tu możecie zobaczyć, jak wyglądają koszty wypożyczenia w takim tańszym miejscu, czyli rower miejski, najprostszy, wypożyczenie kosztuje tysiąc pięćset jenów za cały dzień, czyli dzielimy sobie to po prostu jako piętnaście razy dwa sześćdziesiąt, czyli za trzydzieści parę złotych za dzień macie wypożyczony rower. Najtańszy e-bike to jest dwa i pół tysiąca, a e-bike Bruno to trzy tysiące. Bruno to taki trochę bardziej, że tak powiem, wypasiony e-bike. Nie wiem, czy to jest to, szczerze powiedziawszy. Tak, to jest to. Tak wygląda e-bike Bruno. Jesteśmy w miejscu, gdzie jak widzicie ludzi jest bardzo dużo, samochodów też jest bardzo dużo, a ja w zasadzie nagrywając ten film nie muszę nawet głosu podnosić, bo i tak jest cicho i tak się zastanawiamy w sumie z Kasią, z czego to się bierze, ale wydaje mi się, że głównie z tego, że naprawdę rzadko zdarzają się, nie wiem, samochody czy skutery takie zdezelowane, czy po jakimś takim chamskim tuningu z głośnym wydechem. Czy przyznaję, że widziałem parę takich mocno J D M-owych, zmodyfikowanych aut, które miały straszliwie głośne wi-, wydechy, ale jest tego mało, natomiast większość samochodów jest po prostu bardzo cicha, bardzo dużo hybryd albo start-stop na światłach, więc, y, zdarza się tak, że jest, y, skrzyżowanie, na którym stoi mnóstwo samochodów, a i tak jest tam cicho. I naprawdę ta cisza jest uderzająca. Teraz zbliżamy się do takiego dużego, e, placu targowego, marketu, który, no, gdzie ludzi jest naprawdę dużo i ten hałas jest trochę większy, ale generalnie po prostu idąc ulicą jest Cicho, zaskakująco cicho jak na wielkość tych miast. A Kasia korzysta właśnie z japońskiego automatu. Ciekawostka związana z działaniem różnych aplikacji jest taka, że bardzo często na takich najbardziej ruchliwych skrzyżowaniach jest problem z wskazywaniem kierunku przez Google Maps. W sensie ten taki kompasik, który macie, który wam pokazuje, w którą stronę jest zwrócone urządzenie, czasami działa mocno umiarkowanie, więc trzeba pomyśleć o tym zawczasu i sprawdzić sobie kierunek w miejscu, w którym jest trochę mniej ludzi. Nie wiem, czy to się wiąże po prostu z dużą ilością e, urządzeń w pobliżu, czy dużą ilością budynków i skąd są te zakłócenia, ale się to zdarza. Tutaj widać trochę różnicę. O ile w Tokio dominującym modelem taksówki była nowiutka hybrydowa Toyota Japan Taxi, tak w Kioto w zasadzie chyba wszystkie taksówki, jakie widzieliśmy, wyglądają tak, tylko w dwóch kolorach i to jest Toyota Comfort, nazywa się ten model. Myślę, że jest z góry nieokreślonego rocznika. Ciężko powiedzieć, wygląda mi jak taki typ samochodu, który Toyota mogła klepać przez dwadzieścia lat tutaj na ten rynek, ale znowu zwróćcie uwagę na samochód, który, tak jak mówię, może mieć dwadzieścia parę, może mieć dziesięć, może mieć pięć lat, ale tak czy siak jest idealnie czysty i absolutnie nie ma tej mowy o żadnych gdzieś zarysowaniach i to dotyczy wszystkich samochodów. Tutaj w ogóle nie ma porysowanych aut, a nawet widzieliśmy taką scenę, w której właściciel B M W odkrył rysę w swoim samochodzie i stał przy warsztacie, oglądali to i było widać, że jest to ogromne wydarzenie i trzeba się tego szybko pozbyć. Czuję się jak w Gironie. A ty, Kasia?
Jeszcze podobno to jest bardzo rowerowe miasto.
No, mogę sobie to wyobrazić. Tutaj śmigać bulwarami. Dużo Japończyków sobie siedzi. Woda w ogóle bardzo przezroczysta, czysta. A tam już w tle góry, więc tutaj wydaje mi się, że takie kolarstwo miejskie to swoją drogą, ale też no tutaj myślę, że potencjał do jazdy na szosie po górach to też jest przepiękny, więc chyba jest prawdą to, co mówią o tym Kioto, że to tak rowerowo to tutaj potencjał jest. A propos Japonii stania w kolejkach, to to na przykład jest kolejka do przejścia dla pieszych. Japończycy stoją w kolejce do przejścia i od razu naturalnie jest to, że ludzie się ustawiają w rządku, nie kolidują, prawa strona. A natomiast z tymi stanami to jest w sumie ciekawe, bo wydawałoby się, że jesteśmy w kraju o ruchu lewostronnym, to na chodnikach, przejściach podziemnych i na schodach to działa tak samo, a nie, w wielu miejscach po prostu jest oznaczenie, po której stronie macie stać i nie ma w tym specjalnej logiki, jest tylko i wyłącznie po prostu logika użyteczności w danym konkretnym miejscu. Teraz jesteśmy w historycznej części Kioto, która słynie, a przede wszystkim słynęła z tego, że tutaj była dzielnica gejszy. Tutaj po prawej i po lewej stronie nad rzeką na początku dwudziestego wieku w zasadzie były same restauracje i lokale, w których gejsze zabawiały mężczyzn swoim towarzystwem i swoimi umiejętnościami. Natomiast obecnie dalej ten dystrykt po mojej prawej stronie, czyli tutaj, jest dzielnicą gejszy, gdzie one po prostu dalej mieszkają. Jest to rejon, gdzie jest między innymi zakaz robienia zdjęć i w ogóle jest dużo takich, że tak powiem, obostrzeń, żeby nie narzucać się, no i po prostu nie przeszkadzać, no bo podobno już dochodziło do takich scen, że turyści, kiedy widzieli, widzieli gejszę na ulicy, to wręcz ją gonili z aparatami, żeby zrobić zdjęcie. Natomiast to dalej jest autentyczne i to dalej działa.
Ale by tu pojeździł na szosie. Patrzcie, jaki piękny podjeździk tam przez lasy. Ogólnie Kioto sto procent japońskości. Kasia stwierdziła, że po prostu jak chcecie sobie wyobrazić Japonię, to wyobraźcie sobie Kioto. Tak tu właśnie jest. Chyba że wyobraźcie sobie, nie wiem, te takie wszystkie miejsca z, z anime albo elektroniką.
Anime.
To, to nie tutaj.
Wtedy Tokio. Ale niektóre dzielnice.
Zdecydowanie, jak mówiłem kiedyś, że Tajwan jest miejscem do tego, żeby wrócić na dłużej na szosę, tak Japonia no, też zdecydowanie. Mam nadzieję, że się uda. Kontakty są, że tak powiem, pogłębiane. Jest już kontakt na wypożyczenie szosy pod Tokio, więc miejmy nadzieję, że się kiedyś uda, bo naprawdę wydaje mi się, że ten potencjał rowerowy, znaczy nie tyle mi się wydaje, tylko po prostu wiem, oglądając zdjęcia i relacje, że tutaj na tą szosę to musi być cudownie, więc mam nadzieję, że się uda kiedyś wrócić, chociaż jest tyle miejsc do zobaczenia nowych, że czasami brakuje czasu na wracanie, ale może tutaj się uda. Ogólnie jeżeli widzicie na, na tych materiałach z Kioto, zwłaszcza z tego starego Kioto, dużo ludzi w kimonach, to chodzi o to, że tutaj można sobie, będąc turystą, wypożyczyć ogólnie kimono i w nim chodzić, na przykład po starym Kioto w cały dzień, jak widać na załączonym obrazku. Więc ludzie sobie ubierają te kimona, robią sobie zdjęcia, no i ogólnie y, czują się jeszcze bardziej japońsko niż czujemy się my, więc to nie jest tak, że tutaj ludzie się tak normalnie ubierają, tylko jest to jeden z elementów atrakcji, tak bym powiedział. Takim ciekawym aspektem spacerowania po japońskich miastach jest to, że w sumie na chodnikach jest w zasadzie pusto. Znaczy nie ma czegoś takiego często jak typowy chodnik. No okej, w dużych miastach było, ale akurat tutaj w Kioto jest po prostu uliczka, która jest wąską uliczką, natomiast nie jest ona zastawiona przez parkujące samochody. Jak widzicie, generalnie samochody są poparkowane najczęściej po prostu pod domami, albo co pewien czas są takie płatne parkingi. Jest to w ogóle większe zjawisko, bo na przykład dowiedzieliśmy się, że w dużych miastach, takich jak Tokio, nie kupicie samochodu, w sensie nie będziecie mogli kupić samochodu, jeżeli nie macie swojego miejsca parkingowego. W sensie to nie musi być miejsce no już stricte prywatnie wasze w sensie własności, ale musicie mieć chociażby potwierdzenie wynajęcia takiego miejsca i po prostu musicie mieć swoje miejsce na samochód. Jak nie macie, to nie kupicie samochodu. Nie wiem, czy tak jest w każdym mieście w Japonii, ale jest to bardzo ciekawe, no bo miasta są zorganizowane tak, że nie ma opcji na parkowanie co chwilę gdzieś na chodnikach czy przy ulicach. Ulice są zorganizowane bardziej dla pieszych, ewentualnie dla rowerów, w sensie poboczy, no oczywiście ulica jak ulica jest dla samochodów, ale nie ma tutaj mowy o takim zaparkowywaniu każdej wolnej przestrzeni. A w takiej małej miejscowości jak Kioto widać, że każdy z tych małych domków tutaj ma po prostu swoje miejsce parkingowe na którym stoi samochód, a sama ulica jest po prostu dla samochodów, dla ruchu, dla rowerów, dla pieszych do przejścia, a nie do blokowania samochodami. Więc też jest to bardzo ciekawy aspekt kraju, który ma po prostu tak dużo ludzi. A na przykład tutaj, popatrzcie, jest parking dwudziestoczterogodzinny, płatny i to jest parking tylko na dwa miejsca. I takie miejsca są wciśnięte, gdzie możecie zapłacić i zaparkować, a tak to ludzie sobie stają po prostu pod domami na swoim terenie. Nie ma parkowania na ulicy. W sensie gdzieś na chodniku po prostu nie ma miejsc do parkowania takich publicznych gdziekolwiek. Albo płatne parkingi, albo własne. I proszę Państwa, kolejne miasto, kolejna wypożyczalnia rowerów. W Kioto poszliśmy po bandzie z kosztami, ponieważ znaleźliśmy najtańszą wypożyczalnię w pobliżu i za tysiąc dwieście jenów możecie tutaj wypożyczyć sobie na cały dzień takiego mieszczucha z trzema biegami. tysiąc dwieście jenów to jest mniej niż trzydzieści złotych za cały dzień. I to cały dzień dosłownie, bo do dwudziestej trzeciej możemy te rowery mm, zwrócić. Kasia poszła trochę bardziej komfortowo, bo wzięła e-bike'a. Jest to e-bike od Panasonica, proszę Państwa, więc tutaj ciekawa technologia nam się tutaj w, wkrada. Rower oczywiście ma wyświetlacz, który jest w pełni po japońsku, więc nie za bardzo wiecie, jaki macie poziom wspomagania. Widzicie tylko, ile baterii wam zostało, to jest w miarę zrozumiałe. E-bike chyba dwa tysiące czterysta jenów za cały dzień, więc też nie bardzo drogo. Rowery nie najnowsze, rowery widać, że po prostu wypożyczalniane, ale znowu po krótkim odcinku jazdy widać, że są bardzo dobrze utrzymane. Taki starszy pan się tym wszystkim zajmuje i widać, że z taką ogromną czułością podchodzi do swoich rowerów z wypożyczalni, więc znowu to, jak się kręcą piasty, to, że koła są proste, że nic nie trzeszczy, to znowu jest tutaj, że tak powiem, w cenie, więc to jest spoko. A że rower ma tylko trzy biegi, jest mieszczuchem, co to za problem na trasę trzydzieści kilometrów i tak tutaj nie przyjechaliśmy się ścigać, czy robić jakieś wielkie wyczyny, tylko po prostu sobie pojeździć i pozwiedzać. I co jest ważne w przypadku Kioto, to przez fakt, że Kioto jest miejscem, gdzie jest bardzo dużo turystów, to są tutaj dość dotkliwe kary za parkowanie rowerów w niedozwolonym miejscu. W sensie trzeba pamiętać o tym, że są miejsca wyznaczone do parkowania rowerów i trzeba ich stricte przestrzegać, bo można dostać bardzo wysoki mandat. W końcu ścieżka rowerowa odseparowana od ruchu. Jedziemy sobie nad rzeką. No bulwary wiślane, proszę Państwa, bulwary wiślane w Kioto. Jedziemy sobie wzdłuż rzeki. Kierunek bardziej północ miasta. Tam kolejne ciekawe podobno świątynie do zobaczenia. No samo miasto, ja mam wrażenie nawet, że jest gorsze do jazdy rowerem niż Tokio, ale to wiecie, to, to są takie opinie ludzi, którzy są pierwszy raz w Japonii i zrobili, nie wiem, robią drugą trasę na rowerze, więc to absolutnie nie traktujcie tego w sposób wiążący albo żeby to było jakoś miarodajne.
Ale były bardziej ciasne ulice, przez co było troszeczkę bardziej nerwowo i te samochody, mam wrażenie, bliżej przejeżdżały. Aczkolwiek tutaj znowu wszyscy jeździli zgodnie z przepisami, te samochody szybko nie jeżdżą. No ale nie da się ukryć, że pewien poziom takiego przyzwyczajenia do ruchu mieć trzeba. Czyli trzeba się nastawić na to, że jednak no może być tak, że te samochody przejeżdżają dość blisko i trzeba się z tym poczuć komfortowo. No ale jest, jest japońsko, co by tu nie mówić. O, a jak was ciekawiło, jak sobie jednak radzą Japończycy, jak już się pojawiają jakieś bloki z parkowaniem, to popatrzcie, macie blok wielorodzinny, a przed nim taki system parkowania z trzema poziomami, bo tutaj jeszcze pod spodem widzieliśmy, że jest przynajmniej jeden poziom, czyli są przynajmniej trzy poziomy na każdym e, miejscu. I tam kolejny blok i kolejny tego typu garaż, ich jest bardzo dużo. Te wielopoziomowe garaże są w zasadzie wszędzie. Tutaj też widzicie, że te miejsca, które się wydają normalne, to też są przynajmniej dwa poziomy do parkowania. I musicie mieć taki, przynajmniej w Tokio, musicie mieć takie miejsce swoje, zaklepane, wynajęte z kwitem, jeżeli chcecie mieć auto. Nie wiem, jak jest w Kioto. Nie będę się doktoryzował, pamiętajcie, że słuchacie porad osób, które są pierwszy raz w życiu w Japonii. A tu sobie bambus rośnie, drodzy Państwo, pięknie. Ścieżka rowerowa otoczona bambusem. A tam górki, i te górki, to ja wam powiem, że one mi się będą po nocach śniły, jak patrzyłem na mapę, jakie tutaj są trasy po tych górach, jakie tutaj szosy przechodzą przez te góry. To o panie, ale tu jest ładnie. Popatrzcie na ten, tam jest spływ Dunajcem, normalnie można sobie spłynąć. Ale piękne miejsce. Tutaj dotarliśmy do punktu widokowego, czyli pewnie jakaś świątynia. Ale bardzo ładne są te kadry. No nawet taka pogoda dzisiaj mieszana chyba nawet zdjęciom lepiej robi. Jakiej to firmy kurtka, pani Kasiu?
Patagonia.
<laughs> Patagonia. Biedronka. A tu proszę państwa J D M Corner. Yaris Sedan. Piękny. Jest jednym z najbrzydszych małych sedanów, jakie w życiu widziałem. Zawsze chciałem go spotkać na żywo. Coś wspaniałego. Ogólnie z tym zwiedzaniem okolicy na rowerach to jest i fajnie, i niefajnie. Fajnie, bo przemieszczacie się dość sprawnie. Jeśli na rowerze to, to miasto nie jest duże, Kioto nie jest rowerowo duże, bo łatwo dojechać z jednej części do drugiej, ale z drugiej strony przez te numery z parkowaniem jest to dość, powiedziałbym, upierdliwe, bo nie można zostawić rowerów gdzie chcecie i to nie chodzi o to, żeby zostawić gdzieś bez sensu, blokując komuś e, ruch, no ale jest masa miejsc, które no wydają się bardzo logiczne do tego, żeby zostawić tam rower, ale nie, no bo to jednak jest Japonia, są miejsca, gdzie, są, gdzie wolno zostawić rower, a poza nimi nie wolno, a te miejsca to są po prostu parkingi, które też tutaj często są płatne, w sensie jakieś grosze typu dwa złote czy trzy złote, ale jednak są płatne, tylko gotówką, więc trzeba tę gotówkę przy sobie mieć. Plus trzeba te parkingi znaleźć, to też nie jest takie super łatwe, więc Jeżeli byście chcieli tutaj faktycznie pozwiedzać te wszystkie świątynie i te takie najbardziej popularne miejsca, to ja bym się jednak zastanowił dwa razy, czy brać rower, czy jednak postawić na komunikację miejską, na przykład metro, które tutaj też jest, albo autobusy, które akurat tutaj funkcjonują może nawet bardziej niż w Tokio. Myślę, na pewno bardziej, bo tutaj metra jest zdecydowanie mniej, jest mniej linii, jest to mniej rozbudowane. Fakt tego, że tutaj tak często można znaleźć toaletę publiczną dostępną normalnie na ulicy i tak często można znaleźć na przykład automaty z napojami czy sklepy, wydaje się po prostu wygodny z perspektywy turysty. Natomiast jak się nad tym zastanowić, to ma to głęboki sens taki w praktycznym życiu Japończyków, bo pamiętajcie o tym, że tutaj w lecie potrafi być po czterdzieści stopni, plus ogromna wilgotność powietrza, a tutaj praktycznie zawsze pod ręką macie jakiś automat czy coś z napojami i ceny tych napojów też są niskie, w związku z czym w takie ekstremalnie gorące dni po prostu zawsze pod ręką jest gdzieś łazienka z wodą bieżącą, żeby się, nie wiem, ochlapać, w razie jakiegoś udaru słonecznego po prostu schłodzić i zawsze gdzieś jest automat z piciem plus toaleta. I to jest naprawdę, no, dla nas teraz jesienią po prostu wygodne, o właśnie automat za mną, a z perspektywy Japończyków po prostu czasami jest to kwestia no, bezpieczeństwa. A jeśli sobie wynajmujecie rower w Japonii, to pamiętajcie też o odwróconych hamulcach, czyli hamulec przedni mamy z prawej strony, tak samo jak na Wyspach Brytyjskich. A bardzo ładna jest ta okolica tego takiego starego Kioto, ale to jest ta bardziej północna, północno powiedziałbym zachodnia, że bardziej jest to po prostu północ Kioto. Takie spokojne uliczki. Tu normalnie ruch jest samochodowy, ale samochody jeżdżą trzydzieści na godzinę, więc nie ma problemu. No niestety światła na to dzisiaj nie ma, ale w końcu dotarliśmy do bambusowego lasu. Też coś, co trzeba chyba zaliczyć koniecznie w Japonii, żeby to zobaczyć. No niestety akurat słońce zaszło i też zachód słońca jest blisko, więc ciężko mi to wam lepiej pokazać, ale fajne, fajne miejsce. Tak można sobie pokontemplować. No i faktycznie robi to wrażenie, zwłaszcza jak się, e, że tak powiem, weźmie pod uwagę te legendy. Nie wiem, czy to są legendy, czy to jest prawda, o tym, jak szybko to rośnie. Jeśli chodzi o to podróżowanie kolejami w Japonii, to jest mnóstwo plusów, bo naprawdę chciałbym, żeby kiedyś w Polsce dało się do tylu miejsc dotrzeć koleją, żeby te koleje były tak punktualne, żeby te szybkie koleje były tak szybkie, jeździły tak często jak w Japonii, ale też trzeba pamiętać o pewnych takich detalach, które dla turysty, obcokrajowca, podróżnika mogą być dość ważne i mogą zaskoczyć. Pierwsza rzecz jest taka, że w przypadku tych bardziej lokalnych stacji praktycznie rzadko kiedy da się, no w zasadzie w ogóle się nie da zapłacić PayPassem, więc albo trzeba mieć tą taką japońską kartę komunikacyjną, tą ICOCę, która ułatwia płacenie, albo trzeba mieć kartę fizyczną, czy w ogóle no, karta fizyczna jest podstawą w, w Japonii. Tutaj w bardzo wielu miejscach jeszcze PayPass nie działa, ale też no, trzeba być w pogotowiu z gotówką, bo zdarzają się jednak takie stacje, gdzie nie ma w ogóle terminalu na kartę albo on nie działa, więc tam trzeba płacić po prostu gotówką. I trzeba jeszcze pamiętać o jednej rzeczy, jeżeli podróżujecie na przykład z rowerem koleją, to w Japonii, tak jak na Tajwanie, nie można wejść z rowerem do żadnego środka komunikacji, jeżeli rower nie jest zapakowany. Tu jest taka zasada, że rower w środkach komunikacji musi być w torbie. Nie wiem, czy żeby kogoś nie zabić, żeby kogoś nie pobrudzić, ale takie są przepisy. Nie wejdziecie z rowerem luzem, więc jeżeli chcielibyście podróżować po Japonii z rowerem, to trzeba mieć ze sobą torbę na rower. Wjeżdżamy na most. Popatrzcie, jak to jest rozwiązane. Macie chodnik po prawej, a po lewej macie drogę dla rowerów i drogę dla skuterów i motocykli do stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych. Tak to jest rozwiązane. No, widoki są obłędne. E, no i tutaj jedziecie po prostu pod ulicą. Ulica jest nad nami, więc tu macie ciszę i spokój. W ogóle nie zdajecie sobie sprawy z obecności samochodów poza czasami jakimś lekkim dźwiękiem auta przejeżdżającego po łączniku. Super to jest zrobione.